Że on kątem oka widział już Edgara Czaniego, że on gdzieś tam się przemieszcza w pole karne, tak odruchowo zagrał mu wzdłuż linii, sądząc, że Czani będzie mógł wbić piłkę do pustej bramki. Tak się jednak nie stało. Jest rzut rożny. Czani 2-0. Polował na swoją drugą bramkę. W końcu dopiął swego w 70. minucie Edgar Czani.
Co się odwlecze, to nie ucieszę. Czani miał swoje sytuacje w tym meczu. Po jednej Robert Jeż po jego zagraniu strzelił bramkę na 1-0, a teraz sam w tym zamieszaniu w piątce strzelił drugiego gola dla Czarnych Koszul.
Bramka dla warszawskiej Polonii. Zdobywcą tego gola zawodnik numerem 9
I asysta Tomasza Brzyskiego, no prawie.
ŁKS Polonia Warszawa 0-2.
Tam piłka jeszcze odbijała się między innymi od Marcina Adamskiego, któremu pojedynki z Polonią wyraźnie nie służą.
Mamy pierwszą zmianę
No,
Tak, ale w takiej sytuacji trzeba się umieć znaleźć.
w drużynie gości.
Czani potrafi właśnie w tej piątce być pierwszy, gdzieś ma nosa takiego dobrego do tego, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu i w takiej sytuacji strzelać bramki.
Murawę opuszcza Bruno Coutinho, a w jego miejsce z numerem 20 Aviram Baruchian. To 71. minuta spotkania.
To też trzeba potrafić.
Dziewiątka na koszulce i dziewiąte trafienie w tym sezonie ligowym potwierdza swoje